Strefa ogrodnictwa będzie miała charakter promocyjno-konsultacyjny. Także nie będzie kiermaszem, nie będzie sprzedaży drzewek, krzewów itd. Natomiast renomowane firmy zaprezentują ofertę najnowszych środków produkcji, technologii dla szeroko rozumianego ogrodnictwa. Producenci owoców, roślin ozdobnych, a także warzyw uprawianych w gruncie i pod osłonami będą mogli zapoznać się z szeroką ofertą, przekonsultować. Również rolnicy poszukujący alternatywnych źródeł dochodu na pewno znajdą coś interesującego dla siebie. Oprócz oferty firm będzie punkt konsultacyjny, w którym naukowcy będą udzielali konsultacji na wiele tematów związanych z ogrodnictwem, na przykład na temat systemów nawadniania, na temat nawożenia i żywienia roślin ogrodniczych, na temat przechowalnictwa i przetwórstwa roślin ogrodniczych, a także identyfikacji szkodników i sposobu zwalczania ich. Oferta będzie bardzo szeroka, ale można wymienić tutaj na przykład sposoby nawadniania. Wiemy, że teraz ostatnio susze panują i to zainteresuje producentów, ogrodników, jak również rolników. Różne sposoby nawadniania, w tym fertygacji, czyli nawadniania z nawożeniem. Będą bardzo ciekawe preparaty biologiczne o działaniu ochronnym, nawozowym i stymulującym. I to będzie oferta zarówno dla szeroko rozumianego ogrodnictwa, jak i dla rolników. Ponadto takim ciekawym zagadnieniem będzie identyfikacja i możliwości zwalczania mątwików. Mątwiki wyrządzają coraz większe szkody, także będzie laboratorium ze Skierniewic, które zapozna i tutaj poleci, w jaki sposób walczyć z tymi mątwikami. Będzie też przeprowadzany bardzo ciekawy pokaz wykorzystania systemu Agreus. Jest to system umożliwiający zdalne pozyskiwanie danych dotyczących gleby, środowiska w celu podejmowania decyzji agrotechnicznych, jak na przykład decyzji o nawadnianiu, fertygacji. Zapraszam do odwiedzenia strefy ogrodnictwa, gdzie każdy, nie tylko profesjonalny producent ogrodniczy, ale nawet posiadacz ogrodu przydomowego czy działki, znajdzie coś interesującego dla siebie.